Witajcie w WOT Flesz, czyli szybkim skrócie czołgowych informacji z ostatniego tygodnia. No to jedziemy. Zakończyło się wydarzenie Ognisty Szlak, w którym przez 11 dni klany walczyły na mapie globalnej o złoto, obligacje i czołgi specjalne. Ostatecznie zwyciężył klan Trust, wyprzedzając MVPS i Devi. Pierwsze 8000 osób w klasyfikacji osobistej zdobyło możliwość wybrania jednego z czołgów specjalnych, które są głównymi nagrodami za kampanię. Na pozostałe 1000 licencji będzie przeprowadzona licytacja, w której może wziąć udział każdy, kto rozegrał przynajmniej 5 bitew na CW w trakcie trwania wydarzenia. Licytacja i odbiór nagród będzie możliwy do 1 sierpnia, więc macie jeszcze trochę czasu, aby dofarmić troszkę obligacji. Wargaming usunął z listy zwycięzców Ognistego Szlaku ponad 100 osób, które podejrzewa się o nieuczciwą grę, współdzielenie kont lub zwyczajne handlowanie nagrodami. Konta te zostały pozbawione wszystkich zdobytych punktów, ale nie zostały zbanowane. Nie jest to nic szczególnego, ponieważ przy każdym tego typu wydarzeniu gracze próbują naciągnąć zasady i zdobyć czołg jak najmniejszym kosztem. Oczywiście nie obyło się bez małego zamieszania spowodowanego przez Wargaming. Niektóre klany otrzymały po kampanii podwójną ilość złota, które wygrali w trakcie Ognistego Szlaku. W tej chwili sprawa już powinna zostać wyjaśniona, a złoto właściwie rozdysponowane. Gracze oraz community kontrybutorzy testujący brytyjskie czołgi lekkie nie zostawili na nich suchej nitki. Zwracają głównie uwagę na bardzo małą ilość pocisków oraz niski DPM spowodowany bardzo długim czasem przeładowania. WG nie podjęło jeszcze decyzji, co z tym fantem zrobić, a patch 1.6 coraz bliżej. Rozważane jest wprowadzenie nowych rezerw osobistych, które miałyby przyspieszyć proces wbijania rang i prestiżów na linii frontu. Rezerwa podwajałaby punkty zdobywane za rangi w trakcie bitew, czyli za rangę generała można by zdobyć 2400 punktów zamiast 1200. Nie wiadomo jeszcze, w jaki sposób będzie można zdobyć te rezerwy, ale sądząc po opiniach na temat samego trybu, na pewno będą one miały duże wzięcie. W weekend przygotujcie się na hordy Matich i Hansów na randomach, ponieważ do wtorku będziemy mieli gwiazdki razy 4 oraz podwójne doświadczenie za każde zwycięstwo. Będzie to więc najlepszy okres na podekspienie nielubianych czołgów, o ile oczywiście wyposażycie się w leki onkologiczne i cały gar melisy. I jeszcze jedna bardzo szybka informacja, jak powiedziała nam Ala z oficjalnego kanału YouTube'owego World of Tanks, praca w Wargamingu wcale jej nie stresuje. Patrzę na górkę do kamieni.
Rytm clicker. Dodaj pogłos do tego jeszcze, dodaj pogłos.
<laughs>
Róbcie szoty, czaty, róbcie szoty.
260 do okna, a Super Conqueror na ambonę i wszystkie czołgi do góry się grupują, a wiadro gamoń stoi na przepychu.
Mogę raz poradzić ewentualnie tylko. Dopiero jeszcze.